Szanowni Państwo, dzisiejsza konferencja prasowa poświęcona jest największemu problemowi cen energii w Polsce, która dotyczy milionów ludzi, właściwie większości Polaków. Rząd nieudolnie próbuje ją rozwiązać. My mówimy jednoznacznie, że powinno nastąpić zdecydowane zastopowanie okradaniu Polaków przez państwowe firmy energetyczne. Dzisiaj w kryzysie, który mamy, cena energii poszybowała tak do góry, że bardzo wiele firm, małych, średnich, dużych, po prostu bankrutuje. Ja znam kilka restauracji, które z uwagi na między innymi ceny prądu nie są w stanie utrzymać działalności. Wiele osób ogranicza działalność. Jak Państwo wiecie, ta cena energii w przyszłym roku ma bardzo mocno poszybować do góry. Rząd próbuje nieudolnie dać limity zużycia energii do 2000 kWh, 3000 dla rolników, dla osób niepełnosprawnych. Różnicuje te ceny, te wielkości są kompletnie sztuczne, nieporadne, nie mające w ogóle nic wspólnego z rzeczywistością. Jeżeli ktoś na przykład założył sobie pompę ciepła, żeby zaoszczędzić, to taka pompa ciepła zużyje mu 8000 kWh i zbankrutuje. Może nie dość, że weźmie kredyt na pompę ciepła, to jeszcze jej nie włączy tak naprawdę, dlatego że po prostu nie zapłaci tyle za prąd. Co my proponujemy? Proponujemy naszą ustawę, która wprost powie jednoznacznie, która będzie końcem okradania Polaków w kryzysie przez państwowe spółki podlegające Sasinowi. Dzisiaj koszt wyprodukowania energii waha się między 350 a 550 zł za megawattogodzinę. A wiecie Państwo, za ile sprzedają te same spółki tą energię na przykład w Jeleniej Górze? Jelenia Góra otworzyła oferty za kwotę 2200 zł brutto za megawattogodzinę. 2200 zł za megawattogodzinę. Rozmawiałem z panem prezydentem Głogowa, z panem Rafałem Rokaszewiczem. Podwyżka za między innymi oświetlenie ulic, za dostawę 350%. 3,5-krotnie. A energia może kosztować tyle samo, ile kosztuje do tej pory. Dlatego nasza ustawa ma zamrozić cenę energii na poziomie 45 groszy za kilowatogodzinę dla wszystkich klientów indywidualnych, dla wszystkich Polaków. I po drugie, zamrozić ceny dla przedsiębiorców, dla firm, a także dla samorządów na poziomie 60 groszy za kilowatogodzinę. Podkreślam raz jeszcze, dzisiaj nie ma żadnych przesłanek, aby państwowe molochy, które obsiedli pisowscy działacze na stanowiskach, zarabiały miliardy złotych, sztucznie windując cenę energii.
Cena energii nie zdrożała, dlatego że węgiel w Polsce, która jest dostarczana do polskich spółek energetycznych, po prostu w długotrwałych kontraktach polski węgiel kamienny z Polskiej Grupy Górniczej po prostu nie podrożał. Cena węgla w energetyce węgla brunatnego w Turowie, Bełchatowie nie podrożała, a cena energii zdrożała o 400-500%, z czego marża tych firm to jest blisko 7000%. Sama marża. To jest po prostu niemożliwe i robią to państwowe spółki w kryzysie. Te miliardy zarobione przez nieuczciwy taki sposób, nieuczciwy w sensie jakby no solidarności społecznej w kryzysie, Sasin chce zabrać, a następnie te miliardy przekazać tylko niektórym. My mówimy, że to jest bez sensu. Przecież ta energia, która nie podrożała, jeżeli chodzi o koszty produkcji w polskiej energetyce, może kosztować tyle samo, ile kosztuje po prostu obecnie, ile kosztowała obecnie przed podwyżkami. Dlatego proponujemy, podkreślam raz jeszcze, zamrożenie cen energii dla wszystkich osób indywidualnych na poziomie 45 groszy, czyli tyle, ile jest obecnie, i 60 groszy dla firm oraz dla samorządów. To musi być, proszę Państwa, podjęte, dlatego że ludzie nie będą w stanie funkcjonować przy tak ogromnych cenach energii. Ja rozumiem, że giełda to reguluje, bo giełda rządzi się swoim prawem, ale na giełdę te firmy dają przecież, oferują swoją cenę. Jeżeli giełda kupi wszystko, więc kupi cenę 600 zł za megawattogodzinę dla firm i dla samorządów także. Tu nie trzeba filozofii. Trzeba tylko odważnych decyzji i my taką ustawę składamy. Jest to ustawa sprawiedliwa, gdzie zarówno firmy energetyczne zarobią swoje, tak jak do tej pory, ale przede wszystkim Polacy nie ponoszą za to żadnych dodatkowych kosztów w kryzysie. Po prostu ludzie nie będą musieli bankrutować ci, którzy prowadzą firmę, a osoby indywidualne będą w stanie przeżyć po prostu tą zimę i ten kryzys energetyczny. Dlatego składamy ten projekt ustawy. On uzyskał stosowną liczbę podpisów i wpłynął do pani marszałek. Będziemy żądać, aby ta ustawa była procedowana na najbliższym posiedzeniu Sejmu 20 października.
Myśli pan, że to przejdzie?
Ja uważam, że jeżeli pani marszałek Witek nie dołączy naszego projektu ustawy do tych ustaw, które proponuje PiS, to uważamy, że będzie to skrajną nieuczciwością i skrajną niesprawiedliwością względem tego, nad czym pracujemy dzisiaj. Podkreślam raz jeszcze, ceny energii mogą spowodować bankructwo tysięcy firm w Polsce i ceny energii, jeżeli wyśrubują tak mocno do góry, szczególnie dla tych, którzy zużywają powyżej tego limitu 2000, które chce przekazać rząd, będzie powodowało, że ludzie po prostu przestaną płacić za energię, po prostu nie będą mieli energii w domu. Taka będzie, albo będą wyłączać wszystkie urządzenia, które na przykład zainwestowali. Samochody elektryczne, pompy ciepła, to wszystko, co miało dać oszczędności. Dzisiaj te ceny mają pośrubować w górę, więc my Proponujemy najprostszą z możliwych rzeczy, czasowe zamrożenie cen energii i niech spółki energetyczne zarabiają tyle, ile do tej pory, ale tak naprawdę nie 7000% marży. Słuchajcie, to jest po prostu nieuczciwe. To jest nieuczciwe w kryzysie. Szczególnie jeżeli nasza energetyka w głównej mierze, ta państwowa, opiera się przecież na węglu i ten węgiel jest ciągle wydobywany, przecież nie zamknęliśmy energetyki węglowej, ona ciągle funkcjonuje. Dlatego nie ma tak naprawdę dzisiaj żadnych zahamowań, aby zamrozić ceny i uratować tysiące, miliony polskich firm, jak również pomóc milionom Polaków w tym kryzysie energetycznym.